Ależ to jest wokal. Emeli Sandé, Heaven w radiu R M F F M. Pamiętacie zdjęcia klasowe? Pytanie kieruję do tych słuchaczy, którzy chodzili do szkoły w latach osiemdziesiątych i obowiązkowo musieli być ubrani w takie straszliwe, sztuczne, nieprzepuszczające powietrza fartuszki szkolne. Albo na przykład granatowe, albo no właśnie była taka wersja niestety w bezlitosnym fioletowym kolorze. Macie jeszcze te zdjęcia, na których chłopaki stoją sztywno, a dziewczynki siedzą z obowiązkowo położonymi rączkami na kolankach? Utrzymujecie kontakt ze swoimi dawnymi koleżankami i kolegami z podstawówki i liceum? Jeśli tylko macie ochotę, prześlijcie mi foty z tamtych lat z bonusem w postaci zdjęć z wycieczki szkolnej, na którą nasze dzielne mamy gotowały nam co najmniej sześć jaj na twardo, którymi przynajmniej niektórzy z moich szkolnych kolegów obrzucali przechodniów z wycieczkowego autobusu. Pamiętacie to? I jeśli tak, nie bójcie się, prześlijcie foty na adres agnieszka małpa r m f kropka f m. A wy cały czas słuchacie audycji Wszystkie numery Agnieszki Chylińskiej, oczywiście, że w radiu R M F F M.
Po reklamie.
Tutaj radio R M F F M, godzina czternasta. Przenosimy się do studia Faktów, a tam z najnowszymi informacjami czeka Michał Zieliński. To już ostatnia godzina audycji Wszystkie numery Agnieszki Chylińskiej w radiu R M F F M. Wielu z was pyta, jak pracuje mi się w nowym telewizyjnym show. Odpowiedź już za chwilę. A ja z kolei zapytam się was o największe towarzyskie gafy, jakie wam się przytrafiły w życiu. A tę godzinę muzycznie rozpocznie Phil Collins, Another Day in Paradise. Perdóname de Oro w radiu R M F F M. Pytacie się mnie, jak mi się pracuje w programie Mali Giganci. Muszę wam powiedzieć, że to dla mnie trudna i wymagająca robota, wbrew pozorom. Ocenianie dorosłego uczestnika jest niełatwym zadaniem, a co dopiero młodego, czy nawet powiedziałabym małego człowieka. Nie sądziłam, że tyle stresu będzie mnie to kosztowało, ale jednocześnie, że będę mieć tyle powodów do wzruszeń i że dzieciaki, które poznaję w programie, będą tak fantastycznie uczyć mnie pokory, empatii. Czuję sercem, że kiedyś, kiedyś, za kilkanaście lat niektóre nazwiska będą znane, że te utalentowane dzieci, jeśli tylko będą mieć przy sobie mądrych dorosłych, wyrosną na wielkie gwiazdy muzyki, polskiego kina. Któż to wie dzisiaj? Pięknie i zarazem cholernie trudno im towarzyszyć, gdy występują, denerwują się i w końcu opuszczają program. A teraz John Mayer, Waiting on the World to Change.
One.
Piękna i zdolna Cheryl Cole, Call My Name w radiu R M F F M. Niefortunne sytuacje, gafy, pomyłki, szczególnie gdy świeżo poznaliśmy jakąś grupę ludzi, a to w pracy, a to na urlopie. Czy zdarzyła wam się jakaś absolutnie koszmarna gafa na jakimś bardzo oficjalnym przyjęciu lub też po prostu na luźnej domówce u znajomych? Ja oczywiście mam na koncie co najmniej kilkanaście takich sytuacji, no wynikających też ze specyfiki mojego zawodu, szczególnie w latach działalności zespołu O N A. Będąc bardzo aktywnie imprezującą, siłą rzeczy bywałam i rozrabiałam. Przypominam sobie, no nie wiem, pierwszą lepszą akcję, koncert O N A, nasz ówczesny menadżer prosi, byśmy byli grzeczni, bo mieliśmy poznać sponsora naszej jesiennej trasy koncertowej. Ja schodzę ze sceny i w tym momencie bez pardonu chce się ze mną ściskać jakiś łysy facet w złotym łańcuchu. Odepchnęłam go, rzucając kilka niewybrednych słów. Oczywiście okazało się, że to był właśnie pan sponsor. <laughs> Ciągu dalszego współpracy możecie się łatwo domyślić. Po prostu nie było ciągu dalszego. Ale na szczęście będzie ciąg dalszy audycji Wszystkie numery Agnieszki Chylińskiej, dlatego zostańcie ze mną. Ale ten numer fajnie się buja, Sugar i zespół Maroon five. Ja powolutku żegnam się z wami. Pozdrawiam wszystkich słuchaczy. Tradycyjnie dziękuję za wszystkie maile, listy, zdjęcia, książki, które przesyłacie mi z nadzieją, że znajdę czas i je przeczytam. Dziękuję szczególnie mocno za wszystkie przepiękne laurki od dzieciaków i listy od nich w stylu e, moja mama męczy pani piosenki u nas w domu, ja też je w sumie lubię. Wiosna coraz śmielej zagląda nam przez okno. Cieszmy się tą niedzielą, a ja już dziś zapraszam was na kolejne niedzielne spotkanie od godziny dziesiątej do piętnastej, tylko na falach radia R M F F M. Spokojnego popołudnia. Cześć!